Tej gry już enty raz z rzędu i powiem wam, że jest tragedia. Ta gra jest po prostu z jednej strony tak niedoceniona, z drugiej tak rozległa, tak męcząca, że to po prostu aż ciężko to opisać. Słuchajcie, żeby było jasne, ta gra jest naprawdę przyzwoita, tylko po prostu ja jakoś nie mogę do tej gry się przemóc. To, co widzicie zresztą na ekranie, to, co tutaj jest opowiadane przez twórców, jest dosyć solidne, jest to tutaj trzymające się kupy, ale no niestety mi osobiście ta gra jakoś tak nie może podejść. Próbuję przełamać się, te dialogi są strasznie rozwleczone, strasznie takie y, monotonne. Sama muzyka w sobie jest też bardzo fajna, bo jest taka dosyć specyficzna, to taki delikatny ambient, jak oni to tam nazywają. I on generalnie dosyć fajnie, no powiedziałbym, że pasuje tutaj do tego uniwersum i jest on całkiem spoko, aczkolwiek no powiem wam tak, ta gra, gdyby pojawiła się dużo wcześniej, nie wiem, niech to będzie rok dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące siedemnasty, to byłby to totalny hit. Dzisiaj oceniłbym tą grę tak sześć na siedem, no może takie solidne siedem, nie jest to nic wybitnego, trzeba poświęcić temu czas. Gra jest stosunkowo ładnie wizualna, aczkolwiek zdarzają się tutaj takie dziwne, powiedziałbym, klatki, gdzie mamy pełne sześćdziesiąt, nagle nam to schodzi do raptem trzydziestu i jakiekolwiek formy ustawienia tego nie pomagają. Ale żeby było jasne, sama gra w sobie prezentuje taką dosyć nietypową narrację, w której mamy tutaj właśnie łowców, czy jak to oni tam nazywają, tych, co wypędzają duchy z istot żywych, te duchy są powiązane z tymi istotami i po prostu nasze zadanie jest takie, żeby tych duchów się pozbywać, a akurat zbieg okoliczności jest taki, że dwoj-, dwoje postaci, którymi akurat przyjdzie nam sterować, jedna po prostu zginie. Ale to od nas, graczy, będzie należeć decyzja, co dalej z tym zrobimy, czy tą postać wskrzesimy, czy jednak w drodze dalszej narracji odeślemy ją po prostu dalej w zaświaty. Mamy tutaj szereg fajnie skonstruowanych, zamkniętych lokacji. Niby są one dosyć duże, ale i tak mimo wszystko są tutaj one w sztywny sposób zamknięte, gdzie prowadzą nas za rączkę.
Sama długość czy wielkość jest dosyć spora i powiem Wam szczerze, że może to przytłoczyć, z-, zwłaszcza w późniejszym etapie, kiedy trzeba się cofać do lokacji, w których mieliśmy jakieś miejsce, w którym coś było zablokowane, a my po prostu musimy to dalej odblokować w kolejnej, w kolejnej części czy rozwoju gry. I tak już powiedziałem wcześniej, sama gra w sobie, gdyby wyszła wcześniej, byłaby sporym hitem. Ja uważam, że ta gra jest ok, tylko brakuje jej czegoś takiego, jakby jej świat jest tak skonstruowany, że on mi nie pasuje. Ja ogólnie nie lubię lokacji, w których są, że tak powiem, takie ala jesienno-zimowo-depresyjne klimaty. Po prostu mnie to męczy. I ta gra generalnie taki właśnie sposób narracji ma. Będziecie to widzieć właśnie w początkowych lokacjach, jak i zresztą nawet widać to na tych filmach, które tutaj są dołączone. To jest taki specyficzny styl, y, grafiki, wizualizacji tego wszystkiego, który nie do końca może mi się podobać. Bardziej, bardzo wa-, fajnym przykładem jest chociażby, y, gra z serii Assassin's Creed Valhalla. Tam też mamy, y, taki klimat właśnie północnego kraju, czyli taka północna Anglia, Szkocja, Norwegia i tak dalej. To wszystko jest tutaj zachowane. Akurat gra toczy się już na nowym odkrytym kontynencie w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku, czyli mamy już prawie, y, no, dwieście lat po odkryciu. Jest to Nowa Anglia, czyli właśnie dzisiejsze Stany Zjednoczone, które są już tutaj skolonizowane przez Wielką Brytanię. I akurat tutaj jesteśmy świadkami tego, jak ludzie w poszukiwaniu lepszego życia przypływają do nowego kontynentu, żeby można było rozpocząć nowe życie. Tak czy inaczej gra jest moim zdaniem takim średniakiem. Też nie ukrywam, że dowiedziałem się o niej całkowicie przypadkiem, bo jej promocja jakoś nie była specjalnie, no, widoczna w sieci. Recenzje też takie są, no widziałem kilka, gdzie faktycznie ludzie w sumie mówili o tych problemach, których ja też tutaj mówię, że gra jest dosyć długa, rozległa, co jest po części plusem, ale akurat w tym stylu, jaki tutaj mamy widoczny, no może być to dosyć problematyczne. Czy gra jest warta dzisiaj osiemdziesiąt cztery złote? Myślę, że tak. Jest to dobra cena za całkiem fajną fabułę, całkiem duży świat, za całkiem fajną muzykę, która została tutaj zaimplementowana. Oczywiście w języku polskim też spoko. Także w tych pieniądzach jak najbardziej warto byłoby to przetestować. Na szczęście jest jeszcze wersja demonstracyjna, którą zresztą możecie sobie pobrać. To jest mega spoko, bo możecie sobie tak na sucho zobaczyć, czy ten styl graficzny będzie Wam odpowiadać, bo w moim przypadku jest to decydujące. I tyle.